Dziś witam Was z gór Kaukazu. Wyobraźcie sobie, że stąd jest zaledwie pięćdziesiąt kilometrów do Rosji, dwadzieścia pięć kilometrów do Czeczenii i jedenaście kilometrów do Osetii. Ale moim celem nie będzie dzisiaj łazikowanie po górach, a dotarcie do opuszczonych osetyjskich zabudowań. Mam na imię Kaśka, witam Was na kanale Wałkowanie Świata i zapraszam. Piękna jest ta dolina i piękny jest ten szlak, który nią prowadzi wśród gór, które wyglądają jak pluszowe, zobaczcie sami. I pośród strumieni, którymi płynie mineralna woda. To właśnie pomarańczowo-żółte są to mineralne osady, które pozostają po tym, jak przepłynie tutaj właśnie górska woda. Wygląda to jak krwawa rzeka, cała czerwona, a wszystko przez te minerały, które się w środku znajdują i powiem Wam, że śmierdzi tutaj jajkiem. Potwornie. Spójrzcie na to. Formalnie mapa Gruzji wygląda w taki właśnie sposób. Ale tak naprawdę rzeczywistość jest nieco inna, dlatego że z terenu Gruzji wydzieliły się dwie autonomiczne republiki. Jedna to Osetia, druga to Abchazja. Na końcu tego wąwozu, którym właśnie idę, na końcu tej doliny znajduje się właśnie granica z Osetią. W tej chwili sytuacja wygląda w taki sposób, że Gruzini nie mają prawa przekroczyć tej granicy. Więc jakby popatrzeć na to, jak to wygląda w rzeczywistości, to ta mapa powinna być narysowana tak. Osetyjscy górale zawsze czuli się odrębną grupą od Gruzinów, dlatego też chcieli założenia swojego własnego państwa. Ale Gruzja nie chce się na to zgodzić z kilku powodów. Jednym jest oczywiście ziemia, a drugim to, że na terenie Osetii przebiega bardzo ważna droga. Żeby się dostać przez Wielki Kaukaz, żeby bezpiecznie przekroczyć Wielki Kaukaz, to są trzy drogi, które prowadzą pomiędzy Gruzją a Rosją.
Pierwsza droga jest właśnie na terenie Osetii i ona jest o tyle ważna, że znajduje się tam tunel, dzięki czemu w różnych warunkach pogodowych, nawet tych gorszych, jest ta droga przejezdna. Druga droga to ta gruzińska droga wojenna, którą jechaliśmy. I trzecia droga znajduje się na terytorium Abchazji. Abchazja to jest również ta autonomiczna republika i w tym momencie Gruzja może wykorzystywać tylko tą jedną drogę, tą gruzińską drogę wojenną. Dlatego że ani do Osetii, ani do Abchazji Gruzini nie mogą wjechać. I teraz powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Jeżeli takie małe państewko chce się wydzielić, to oczywiste jest, że potrzebuje dużego i silnego sojusznika, więc możecie sobie wyobrazić, a na pewno wielu z Was się już domyśla, kto jest tym sojusznikiem dla Abchazji i dla Osetii. Oczywiście na białym koniu wjeżdża tutaj Rosja, dla której te tunele, te drogi są również strategicznie ważne. Żeby wspomóc swoich sojuszników, Rosja wprowadziła na teren Osetii korpus pokojowy, który ma zapewnić ochronę obywatelom tego rejonu. I powiem Wam, że to mi bardzo przypomina sytuację z Naddniestrza. Naddniestrze to jest część, która wydzieliła się z Mołdawii i tam również Rosja wprowadziła swoje pokojowe wojska po to, żeby zapewnić ochronę obywatelom rosyjskim, którzy mieszkają na tym terenie. A to jest przecież Mołdawia, a tu jest przecież Gruzja. I wygląda to tak, że Rosja wchodzi na tereny innych krajów pod pretekstem tego, żeby zapewnić im właśnie ochronę, a tak naprawdę powoduje destabilizację tego rejonu. Jak byłam w Tbilisi, to widziałam, że oprócz tego, że jest tam mnóstwo gruzińskich flag, to jest też również mnóstwo flag Unii Europejskiej. Gruzja nawet złożyła niedawno wniosek, żeby przystąpić do Unii Europejskiej, co z pewnością zostanie odrzucone ze względu na nierozwiązaną tą sytuację polityczną, która jest w tym rejonie. Górale są to ludzie o dużym poczuciu wolności i to dotyczy, moim zdaniem, górali na całym świecie, bo jak się żyje w takich miejscach, w takich górach, w takim otoczeniu przyrody, to jasne jest, że kocha się wolność. I oni żyją zazwyczaj w takich bardzo hermetycznych społecznościach, oddzieleni od całego świata tymi górami, żyjąc sobie w tych dolinach. I ten świat zewnętrzny i ta cała polityka ich nie obchodzi. To jest ich świat. Góry są ich światem. I teraz wyobraźcie sobie pasterzy. Tam na przykład po drugiej stronie rzeki idzie stado krów. Więc wyobraźcie sobie takich pasterzy, którzy wypasają krowy albo którzy wypasają owce, nieważne. Idą z tymi swoimi zwierzętami po halach, przez góry i mogą je wypasać wszędzie. Ale tutaj okazuje się, że nie, bo pojawiają się granice. I tym problemem, taki problem mamy teraz, kiedy pojawia się granica Osetii całkiem niedaleko. Zdarza się tak, że pasterze, którzy prowadzą swoje stada, przekraczają te granice, dlatego że nie są świadomi jej istnienia. Tak jak Wam powiedziałam, nie obchodzi ich to, nie obchodzi ich polityka. Masz swoje stado, no to je tutaj pasiesz, tak jak robiłeś to od wieków. A teraz nie mogą tego zrobić. Kiedy natrafią na patrol, to jest to traktowane jako nielegalne przekroczenie granicy i zostają aresztowani. Musi interweniować rząd w Gruzji, ale zanim się to uda, zanim się uda coś zdziałać, to zazwyczaj miesiąc do dwóch miesięcy siedzą gdzieś w areszcie, po czym są puszczani wolno. Ale zobaczcie, jakie to jest straszne ograniczenie. To są ludzie, którzy wybierają pewien styl życia, a przez politykę są zmuszani do życia w zupełnie inny sposób. I za chwileczkę dojdziemy sobie do wioski, która jest w tej chwili prawie zupełnie opustoszała i coś Wam jeszcze opowiem. Ja trochę tych górali rozumiem. Wydaje mi się, że w moich żyłach płynie jakaś góralska krew, bo kiedy ja widzę takie drogi, takie góry i takie doliny, to też mogłabym iść przez, przed siebie godzinami. I wracając jeszcze do tych granic, powiem Wam, że w takich momentach uświadamiam sobie, jak mamy duże szczęście, że dla nas te granice w Europie nie stanowią już przeszkody. Że będąc w europejskich górach możemy je sobie dowolnie przekraczać i cieszyć się tą wolnością, którą nam góry dają. Spójrzcie tam. To, to są pozostałości warownej wioski. Gruzini i Osetyjczycy nigdy za bardzo za sobą nie przepadali. Ale ciekawa rzecz się wydarzyła, kiedy chcieliśmy tutaj porozmawiać z lokalnymi mieszkańcami na temat tej sytuacji pomiędzy Gruzją a Osetią i powiedzieliśmy słowo Osetia, na co oni się obruszyli. I wiecie dlaczego? Dlatego, że w ich języku Osetia ma inną nazwę, ten rejon ma inną nazwę. Nie będę teraz sobie łamać języka, bo pewnie coś przekręcę. Poprosiłam pewną Gruzinkę, żeby powiedziała dla mnie, jak brzmi nazwa Osetia po gruzińsku, więc teraz posłuchajcie.
სამაჩაბლო.
Powiedziała mi również, że kiedy rozmawiając z nimi, rozmawiając z lokalnymi mieszkańcami, używamy nazwy Osetia, to dla nich jest troszeczkę to jak ujma na honorze. Jakby to porównać, to można by tak powiedzieć, wiecie, jakby do Polski przyjechali na przykład Niemcy i pytaliby was o drogę do Wrocławia i zapytali was, którędy na Breslau. Myślę, że wydźwięk tego jest podobny. Tak więc, jeżeli będziecie tutaj w tym rejonie i będziecie sobie chcieli z Gruzinami pogadać o Osetii, to możecie użyć tego właściwego gruzińskiego słowa i na pewno będzie to mile widziane. Słuchajcie, ja nie jestem ani historykiem, ani politykiem. Trochę czytałam o, o tej sytuacji między Gruzją a Osetią, ale będąc tutaj powiem Wam tak z takiego ludzkiego punktu widzenia, że strasznie smutnie wygląda ten teren tutaj. Tu są domy, które zostały zniszczone, wioski, osady, które zostały zniszczone, a kiedyś zamieszkiwali je ludzie. To była ziemia, która była dla nich ważna. To były domy, które sobie wybudowali. To były miejsca, w których się rodzili, w których żyli, zakochiwali się, umierali. A teraz jest to zupełnie, doszczętnie zniszczone. I jak tak sobie tutaj siedzę, to mam takie przemyślenie, że w takich konfliktach cierpią najbiedniejsi ludzie, tacy jak tutaj, którzy byli zmuszeni do tego, żeby porzucić wszystko, wszystko co mieli, swoją ziemię, swoje domostwa i ruszyć gdzieś na inne terytoria, na ziemię, których nie znają, po to, żeby zaczynać wszystko od początku.
Dotarliśmy już do końca naszej drogi, dalej dojść się nie da. Ta twierdza jest ostatnim punktem na naszej trasie. Tuż obok, na dole, znajdują się fortyfikacje gruzińskich pograniczników, a za tą górą Osetia.